Jeszcze rok temu wydawało się, że plany otwarcia w dawnej przychodni zdrowia nowoczesnej placówki edukacji i rehabilitacji dzieci niepełnosprawnych są mało realne. Ewa i Janusz Morawiec uwierzyli, że to się uda, choć jak sami przyznają, przedsięwzięcie momentami ich przerastało. Okazało się, że nie wystarczy wymalować ściany, odnowić pomieszczenia. Potrzebny był remont kapitalny.
Po roku czasu żmudnych walk, <laughs> ale mam nadzieję, że wkrótce zakończonych sukcesem, otworzymy przedszkole terapeutyczne i szkołę terapeutyczną dla dzieci. Potrzeby są w rejonie duże, telefonów dużo, więc rodzice cierpliwości.
Dobrym duchem przedsięwzięcia i motorem napędowym w chwilach zwątpienia była Olga Sowa, mama kilkuletniej niepełnosprawnej Tosi, która dzięki tej placówce zyska szansę na inne życie.
Dzieci może sobie nie zdają z tego do końca sprawy. My, rodzice, zdajemy sobie sprawę i bardzo czekamy i bardzo się cieszymy. A jeszcze dzisiaj, jak tutaj przyszłam i zobaczyłam, jak jest pięknie, no to tym bardziej naprawdę odliczamy już te dni, żebyśmy mogły i mogli tutaj przywieźć swoje pociechy.
Tosia i inne dzieci będą mogły się tutaj rozwijać, spotkać z rówieśnikami, ale także skorzystać z pomocy specjalistów.
Specjaliści oligofrenopedagog, logopeda, rehabilitant, czyli też nie zostawiamy tych dzieci samych. Poza tym będą mieć taką możliwość, kiedy się ich, mam nadzieję, stan zdrowia poprawi, przyjść tutaj i mieć też parę godzin ze swoimi rówieśnikami, bo ten kontakt społeczny jest bardzo ważny i nie chcemy nikogo izolować.
To wszystko w przyjaznej atmosferze, kolorowych, jasnych wnętrzach, usytuowanych na parterze budynku, gdzie remont praktycznie jest zakończony.
Mamy wspólną dużą salę rehabilitacji, którą będziemy prowadzić terapię S I i będziemy mieć też, jest już sala doświadczenia świata, natomiast oczywiście czekamy na, na sprzęt, bo to wszystko nie jest takie proste. My tygodniami czekamy na jakieś meble, krzesełka, to wszystko do nas powoli schodzi. No, jest, będzie gabinet logopedyczny i mamy nadzieję rozwijać się dalej. To na początek.
Przedszkole i szkoła będą bezpłatne. Rodzice zapłacą tylko za posiłki. Placówki mają działać na takich zasadach jak inne przedszkola i szkoły tego typu, czyli rodzic przywozi dziecko rano, a odbiera po południu. Dzięki temu rodzice tych dzieci także zyskają szansę na to, by złapać oddech, a być może zacząć się realizować, bo często nie mieli takiej szansy.
Niestety gro dzieci zostaje w domach. Tak, zostają w domach. Są mamy, które, rodzice, którzy jakby nie potrafią wyjść sami z tego impasu, z, te, z tego trudu i szukać tej pomocy. Dlatego ta, ta placówka tutaj, tak jak mówię, holistycznie, całościowo zaopiekuje te rodziny, zaopiekuje dzieci, żeby właśnie pomóc.
Do placówek zapisywane będą dzieci z orzeczeniem z poradni pedagogiczno-psychologicznej. Szczegóły można znaleźć na stronie w w w kropka placówki terapeutyczne myślnik trzebinia kropka p l. Choć przedszkole i szkoła jeszcze nie zaczęły działać, pierwsi chętni już są. Być może dlatego, że realizacji tego przedsięwzięcia podjęły się osoby, które mają już doświadczenie w prowadzeniu podobnych placówek, a przede wszystkim chcą pomóc dzieciom.
Chcemy tutaj pokazać wszystkim, że można z tymi dziećmi zrobić dużo. One mają wewnętrzne piękno, wewnętrzny potencjał i tylko od doboru dobrego specjalisty, od doboru dobrej terapii właściwie wszystko zależy. Zawsze robimy po kroczku. To nie są takie szybkie kroki jak w przypadku dzieci zdrowych. Sukcesu nie osiągamy szybko, ale dla nas parę kroczków do przodu to już jest duży sukces.
Na razie sił i środków wystarczyło na wyremontowanie parteru budynku, ale plany są ambitne. Pani Ewie marzy się sala kinowo-teatralna, kolejne gabinety czy zagospodarowanie otoczenia wokół, jak choćby stworzenie ogrodu sensorycznego. To marzenia. Na szczęście są osoby, które wspierają twórców tej placówki. Mowa choćby o burmistrzu Trzebini. Przede wszystkim jest ich wiara i chęć pomocy dzieciom. Patrząc na to, ile udało już się osiągnąć, można wierzyć, że reszta też będzie miała szczęśliwy finał.